100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam!
Prezes Henryk_Kula, człowiek z Woli, prezes Sokołu Wola, prezes Podokręgu Tychy, prezes Śląskiego Związku Piłki Nożnej i wiceprezes Polskiego Związku Piłki Nożnej. Dzisiaj obchodzi urodziny.
Dziękuję. Dziękuję wam bardzo.
Polska-Holandia. Mariusz_Srutwa, piłkarz, który na boiskach polskiej ekstraklasy 103 razy umieścił piłkę w siatce rywali, między innymi będąc również królem strzelców. Grzegorz Bogdan, idol dla pomarańczowych. I tak jak w 1975 roku biało-czerwoni pokonali pomarańczowych 4-1.